Cześć, cześć i czołem, witam was Hasztasz w tym może niecodziennym odcinku, w którym chcę was y, troszeczkę inaczej niż zwykle zaprosić y, na odwiedzenie transmisji na żywo na Twitchu bezpośrednio, y, który jest oczywiście podlinkowany w opisie y, na kanale Hasztasz Live, czyli takiej powiedzmy głównej części działalności tego, tego kanału YouTube'owo-Twitchowego. I będzie to króciutka taka zapowiedź, mini odcinek, short, tylko taki short w wersji klasycznej yy, od, yy, filmu na YouTubie z Baldur's Gate trzy, którego już zakupiłem jakiś czas temu i chciałem go ograć. Myślę też, że ma fajną interakcję na Twitchu z widzami, yy, więc będzie też ogrywany ekskluzywnie niejako na Twitchu, więc nic dodać, nic ująć. Poza tradycyjnymi łapkami, subskrypcjami, zapraszam serdecznie na kanał na Twitchu. I tak koniec końców, na samym końcu na dole, gdzieś, gdzieś tam, nie wiem, czy koło żarłoka, yy, czy, czy na nim, yy, gdzieś tam się znajdzie yy, takie przypomnienie dla was, żebyście też oczywiście zostawili followa na TikToku, bo, bo tam też się niesamowicie dużo dzieje. Yy, no i co? Zapraszam serdecznie. I dosłownie teraz, pierwszy raz w historii, jak widzicie, nie ma nawet żadnego save'a, yy, klikam nową grę.
Let's do it.
I mamy wybierz poziom trudności, tryb zrównoważony. Zrównoważona przygoda pełna niełatwych wyborów. Rozrywka skupiona na opowieści, a nie walce. Trudna kampania skupiająca przede wszystkim na strategiczną walkę. Honorowy, czeka na ciebie zabójcza kampania z tylko jednym plikiem zapisu. Ujujuj. I własnym, dostosuj ustawienia gry. Pójdziemy nad trybem zrównoważonym. Jako że y, grałem troszeczkę niewiele w Baldurka, y, więc, więc, więc nie mogę powiedzieć, że mam jakieś doświadczenie w tej gierce. Ale jednocześnie pójdziemy w coś trudniejszego niż taka typowa opowieść. Yy, więc co, rozpocznijmy w końcu giereczkę. Normalnie nie mogę się doczekać od bardzo dawna. I jesteśmy w tym momencie.
U. Ale dzisiaj robaczyk. Uuu.
Ale...
Au. No nie, i kolejny robal. O matka. Ach. Masakra. Włącz samouczek. Samouczki pozwolą ci poznać najważniejsze zasady mechaniki Baldur's Gate trzy. Czy chcesz je włączyć? No niech sobie są. No i dobra, mamy, mamy tutaj tworzenie postaci. High Elf, elf wysoki. Yy, natomiast są postacie fabularne jakieś. Yy, no to jest typiarka, którą widzieliśmy w, w, w tym filmiku. Yy, ale myślę, że co, no my chyba nie będziemy grać jakąkolwiek z postaci fabularnych. Will. Karlach. Czy Mroczna Żądza. Tylko zagramy własną postacią. I zmienimy jej wygląd. Żeby na pewno nie odzwierciedlał mnie, bo ani ja przystojny, ani fajny. <laughs> Yy, więc, więc damy sobie, damy sobie kogoś takiego w miarę fajnego.
Ha.
Where to next?
Hmm. What was that?
Ja.
Hells, something just...
Be
It's opened. I wonder what's back there.
There's magic keeping this chest sealed. I can feel its aura. Hmm. What was that? Hells.
Be wary.
It's opened.
Dobra, będzie głos siódmy.
I wonder what's back there.
Będziesz ty. Blizna Skywalkerowa. Chciałbym Skywalkerową, ale ale nie widzę ale nie widzę wersji wersji po, na drugim oku, więc jest tylko na prawym, a nie na lewym. Więc w tym momencie zakładam moje okulary profesora Hasztasza i przyglądamy się konkretnie temu wszystkiemu. Jak już nie ma, przynajmniej nie ma tej blizny w odpowiednim kierunku, to chociaż damy jej, żeby była dojrzała. Tak myślę, że w stu procentach, bo i tak nie ma różnicy. E, piegi. No tu widać jakąś taką delikatną różnicę, taką mocno delikatną. Dlatego damy mu piegi na sto procent. I gęstość zagęścimy mu, żeby było je faktycznie widać. Też może nie aż tak, żeby nie wyszedł na dziwadło. Damy mu trzydzieści pięć procent powiedzmy. Bum. Pigmentacja, bielactwo. Nie przesadzajmy. Nie będziemy mu tutaj schorzeń skóry tworzyć. Niech sobie jest jaki jest. Tam czternaście procent powiedzmy jest na granicy choroby. Chociaż czy to w sumie choroba? No, no jest, no jest no takie trochę genetyczne, genetyczna anomalia. Genitalia domyślne. E, nie wiem jaki jest penis B, C, D, E. No te, te, te pochwy nie chcemy. Dlatego damy mu, dlatego damy mu domyślne. Nie wiem w sumie co to jest domyślne. Yy, ale tak będzie. Bo tak mówię. Yy, I przejdziemy do tatuaży i kolczyków. Ale może nie, dobra. Nie, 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 wróć, wróć. Dla pewności damy mu penisa D. Dlaczego D? Bo tłumaczy się D, tłumaczy się na P. Z angielskiego na polski. Dlatego D. Tatuaże i kolczyki. Tutaj nie chciałbym jakoś przesadzić. Yy, więc powiem tak po profesorsku. O, takie super płomienie. Mnie się podoba. Oczywiście nie wiadomo, że nie w czerwieni, tylko yy, nie w czerni, tylko w czerwieni. Chociaż nie. Tatuaże muszą być czarno-białe. Tego damy białe.
Potwierdź. Kolczyki? Nie, bo nie jestem fanem. O, różnobarwność. Mnie się podoba. E, damy sobie ciemno-niebieskie, takie tutaj, jak te. A drugie damy takie zielono, zielone mocno. Hello, hello there. O, nawet takie. W sam raz. Do tego makijaż. Makijażu nie stosujemy. Dziękuję bardzo. zero zero. I włosy. Profesor Hasztasz hasztaszuje. Iż aż ponieważ będziemy mieli takiego zajebistego irokeza. A jednocześnie kolorem włosu będzie taki, taki złoty blond. No taki perłowaty. Nie, no taki, taki o, taki złoty blond. To będzie, myślę, fajne. Pasymka. Żeby dodać mu trochę krwistości, tam czy taki czerwony. Nie żeby to jakoś dużo miało zmienić. Nawet niech sobie jest ciemniejszy. Pyk. Siwizna. Siwizna to tak raczej powinna być, kurczę, yy, siwa, tak myślę. Ale mu różową. Chociaż nie powinien być siwy. Tak mi się wydaje. Yy, różową nie, no fioletową. Dobra. Dobra, niech będzie, nie będzie. Okej, okej. Więc taki to będzie nasz elf. Albo i nie elf. W sumie nie wiem. Wygląd jest fajny, mam nadzieję, że się nie zmieni. Yy, elf wysoki. Tu jest karta postaci i nie mogę jej zmienić. Yy, a, dobra, tu jest. Diabels. Nie gadaj, że mi się zmienił. Okej, nie, nie zmienił się. Czy to są e, wariacje tego stylu, który już mu dałem? Więc e, diabelstwo wywodzące się z diabłów, wywodzące się od diabłów z dziewięciu piekieł, rasa diabelstw jest w Faerunie nieustannie obiektem podejrzeń. Na szczęście ich wrodzone zdolności magiczne sprawiają, że potrafią się zadbać. Drow, yy, no nie mogę, do powodu mroku. Drow w większości wykształcił sobie bezwzględny pragmatyzm. Drowy zaprzysiężone Lolth znajdują się znajdują niekoniecznie człowiek. No nie, no człowiek to wygląda głupio. Czy ten elf, ten high elf wygląda mocarnie, ko kocur.
U, chociaż ten, ten ziutek też nieźle wygląda.
Nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie.
No. Twoja niewału umysłu uczyniła tkanki lud bezwzględny i nieugięty. Gityjanki przemierzają morza astralne na grzbietach czerwonych smoków, uzbrojeni w srebrne miecze i psioniczną moc, tropiąc nawet najmniejsze ślady itlickiej plagi. Krasnolud to myślę, że nie. Półelf. Półelf, kurczę, łączy w sumie niby, niby człowieka i elfa. Źle znoszę sobie, no nie, no trochę kurczę głupio. Niziołek zdecydowanie nie, gnom też nie. Drakon to też nie, no kurczę. No chodzi, że wychodzi, że idziemy elfem. Elf leśny? No nie, no idziemy elfem wysokim. Bo cóż tu dużo do... Tak strasznie domyślnie wyjdzie, ale, ale widzicie, że no ten nasz piękny, unikalny wygląd przenosi tylko do wysokiego elfa. Więc nie mam, nie mam, nie mam jak zaradzić w tej kwestii. Wybierzemy sztuczki. Ta sztuczka nie zużywa komórki czary, można ją rzucić w dowolnym momencie. Wykorzystuje twoją inteligencję jako modyfikator. Nie mam pojęcia, co znaczą te super znaczki. Który nam się podoba? Ten?
Ten. Ten.
Ten znaczek nam się podoba. Klasa. I tu nam się tworzy yy, skomplikowana kwestia. Bo ja bym chciał być, myślę, że jakimś takim yy, generalnie magiem. Ale mamy tutaj zaklinacza, yy, czarownika i maga.
F.
No nie chcę być jakimś takim tutaj barbarzyńcą, bardem, czy jakimś tam innym cudem. Lecimy w magię. Tak, tak mam, tak, ma, takie mam widzimisię. Tego myślę, że co, magiem będzie, po prostu takim finite incantatem. Magiem, magiem. Yy, no dobra, niech, ta, niech tak też będzie. No tutaj mamy wybrane co? W sumie nie wiem, co mamy wybrane. Pękające ścięgno, magiczna dłoń i promień mrozu. A niech sobie jest. Czary, no tu są jakieś dobrane.
Zbroja maga. Chmura mgły. Oślepia i mocno osłania istotę wewnątrz. Niech sobie będzie. Tłuszcz. Pokryj teren tłuszczem. Znajdując się na nim istoty zostaną spowolnione i mogą się przewrócić. Przewrócić. Okej. No powiedzmy. Fala gromu. Uderzysz falą ogłuszającej mocy, która odpycha wszystkie istoty i przedmioty. Niech sobie jest. Magicznie uśpi istoty. Może sobie być. I tu jakieś cudo nie, cuda nie widzę. No dobra, no niech sobie będą. Pochodzenie. Szarlatan. Jesteś ekspertem w manipulacji, masz skłonność do, do koloryzowania i potrafisz to wykorzystać dla własnych celów. Naginanie prawdy i nastawienie innych przeciwko sobie przyniesie z czasem większe korzyści. Yy, no dobra, szarlatan. Artystą tutaj na pewno nie, bohater nie, rzemieślnik nie, szlachcic nie, pogranicznik nie, mędrzec. Poznawanie tajemnic świata zainspiruje cię, by wykorzystać je do wyższych celów. Odznacza się erudycją i ciekawością świata, a także niezaspokojonym pragnieniem wła- wiedzy. Nie władzy. Wiedza, umiejętności, wiedza tajemna i historia. Akolita? Twoje życie upływało dotąd na posłudze w świątyni, nauce świątyni. Nie, dobra, no ten, ten szarlatan to w sumie nie jest takie złe. Jest szarlatan albo mędrzec. Jestem, nie, jestem ciekawy świata, tak w sumie, nie? Jest późna już godzina, ale, ale ja jestem ciekawy świata. Jestem erudytą, myślicielem.
Ja też.
Dobra, niech będę sobie mędrcem. Cechy. Punktów cech nie mam żadnych. Charyzmy mam dużo, inteligencji mam dużo. Kondycji. Kondycję bym sobie wrzucił tak na dwunastkę i wrzucił sobie do charyzmy. No dobra, niech sobie tak jest. A, mam jeszcze jeden punkt cech. To teraz jest ważne, czy mam to wrzucić. E, wrzucimy to tutaj. Premię dodamy do charyzmy. A kondycji damy wyjątkowo jeden punkt więcej. I okej, przygotuj czary. No to jest ten, ten, to jest ten magiczny tłuszcz, zbroja maga.
Uśpienie i magiczny pocisk. Dobra, no niech sobie to jest. Idziemy dalej. Yy, imię postaci.
Hasztaż.
My... No właśnie nie. Zdejmuję okulary moje e, profesora Hasztasza, bo to nie jest dobry moment na to, żeby y, rozpowszechniać takie nieprawdziwe idee. Trzeba, trzeba nazwać naszą postać. I problem jest to, że typowo po hasztaszowemu, jakby to ująć, nie wiem, jak ją nazwać. Czy masz może jakiś pomysł, Geralcie?
Nie. Wiesz, Hasztaszu, że ja nie jestem dobry w takich pomysłach. Może publiczność?
Publiczność myślę, że nie, ale... Mm, jakoś tak nordycko, tak. No wiem, że nie Odyn, nie? Mm. Dobra. Będzie Trivald. Trivald. Bo to jest jedyne, co mi przychodzi do głowy. A Geralt nie ma żadnego pomysłu. Więc wyruszymy w drogę. I potrzebujemy strażnika. My mamy takowego wybrać. Drow, yy, pragmatyzm. Zadły człowiek. No dobra, dobra. A ja bym tak chciał może wy, wyedytować. A, mogę wyedytować tutaj. Rozumiem. Potencjał rozwoju. Bla, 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 bla. No nie. Elfa, elfa, my jesteśmy elfem. W sumie nie chcemy drugiej elfki. Bo myślę, że wezmę panią jako jakieś takie wsparcie merytoryczne.
Pewnie tak.
Półelf. No nie, nie chcemy nikogo też takiego niskiego.
Nie.
Orka też, półorka nie chcemy. Weźmiemy diabelstwo, ale sobie tutaj zmienimy.
No okej.
Bo chcę magi magiczne po wsparcie. Yy, związane z najgłębszym kręgiem Susem. Wywodzący się z rodu arcydiabła Mefistofeles. Mefistofelesa. Dobrze mówię.
Yy, są obdarzone szczególnym talentem do magii wtajemniczej. Diabelstwo za, yy, zarys są znakomitymi wojownikami, potrafią też wywalać palący wojen. Weźmiemy sobie wojownika. Niech sobie będzie. Twarz. No nie będzie ta pierwsza. Mi się podoba. Weźmiemy ją taką, taką, zrobimy, spróbujemy ją zrobić taką, taką yy, typową, mimo wszystko ludzką postać. Chociaż z drugiej wajchy. Niech sobie ma taką bliznę. Tu nie, tu niech sobie jest taka domyślna. Yy, tatuaże i kolczyki. No w sumie jest taką diablicą jej.
No.
I nie chcę, żeby jej twarz była tak mocno zawalona. Ale szyja. Zobacz, why not, nie?
Great.
Dobra, no to niech sobie tak jest. Gdzie daj oczy. Demoniczna czerwień, a ja chcę taką dziką czerwień. Jest taka, a, no to jest taka najdziksza. No dobra, no niech sobie jest. Demoniczna czerwień jeden. Makijaż, oczywiście, że musi być makijaż. To jest nasza demoniczna przyjaciółka. Tak, niech będzie. Ale makijaż niech nie będzie czarny. O, taki ciemnoczerwony, fajny. I odcień warg krwisto-czerwony. Niewiele widać tutaj różnicy. A, intensywność koloru. No. No i fajnie, mi się podoba. Yy, włosy. Nasza koleżanka myślę, że powinna mieć dość jednak długie włosy.
O, takie zwyczajne, może nawet. O, nawet takie. Dobra. Nie ma takie zwyczajne. O dziwo włosy będzie miała takie bardzo jasne.
Bardzo.
Właśnie szukam jakiegoś takiego... O. Niech sobie działa na takie. Myślałem, że pasemka będzie bardziej widać, tak w sumie. No, niech będzie. A, nasycenie. Okej. I od razu się zmienia cały kolor. Mamy tutaj fiolet taki, żeby był pasował pod, pod kanał. O, taki jest, ale nie jest. Idealnie. Siwiznę ma za zero, niech ma na zero. Zarost? Nie no, come on. I rogi. Myślę, że damy jej takie dość małe rogi. Takie prawie, że nie, niewidoczne. Yy, żeby nie było. Kolor rogu oczywiście, że czerwony, żeby pasowało tak do, do reszty. Kolor czubków rogu. No, taki. Tak nie widać. To niech jest taki namiętny czerwony. Eee, no i dobra. Będziemy wyruszać w drogę. Ale ty, drogi widzu, wpadaj na live'y, żeby widzieć e, przygody e, w Baldur's Gate trzy. E, pamiętając oczywiście o tym, żeby nadal obserwować to, co dzieje się na YouTubie, czyli dać subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę pod tym odcinkiem, który widzisz, jak i followa na Twitchu, żebyś dalszą część mógł obejrzeć.
Tak jest.
Czy na TikToku, żeby przypomniało ci o całym zajściu. Więc nie zapomnij o żadnej z tych rzeczy i wpadaj na, nasz, na moje live'y. Moje, czasem z gościem, jak widać.
Jeżeli ci się naprawdę podobają te transmisje, możesz zawsze zdonatować.
Małe co nieco. Rozwój kanału zawsze czeka.
Pięć. Ale to nie muszą być naprawdę duże kwoty, pięć, dziesięć złotych. Ale każda dotacja naprawdę się liczy. Więc zapraszamy.
I dziękujemy. A na ten moment żegnam się serdecznie.
Bardzo.
Cześć, cześć i na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Hej, hej!
Cześć.